Rozczaruję użytkowników Dacia Duster. Niestety dowiedzą się, że nie mogą ciągnąć przyczepy. Rozczaruję też użytkowników dużych samochodów terenowych. Panie kierowco, niestety nie posiada pan odpowiednich uprawnień do ciągnięcia przyczepy o tej masie. Co więcej, masa zestawu przekracza dopuszczalną normę wpisaną w dowodzie w pozycji F3. Obawiam się również, że będą problemy z wypłatą odszkodowania w wyniku kolizji, którą pan spowodował. Cześć, witajcie na vlogu Przystanek Camping. Dzisiaj omówimy temat nieco techniczny, ale spędzający sen z powiek wszystkim użytkownikom przyczep kempingowych. Mianowicie poruszymy temat, jaką przyczepę kempingową może pociągnąć nasz samochód. Sponsorem dzisiejszego odcinka są literki DMC oraz liczba 1,33. Ale o tym za chwilę. Na temat dopuszczalnej masy całkowitej, bo to właśnie skrót od tych trzech liter DMC, krąży bardzo wiele opinii sprzecznych w internecie. Przepisy nie są w tym zakresie spójne, ale z rozwiązaniem przyszedł ostatni grudniowy numer naszego miesięcznika, znaczy naszego, no wszystkich karawaningowców, czyli Polski Caravaning. Słuchajcie, numer 6. Na stronie 32 jest artykuł o holowaniu przyczepy. Wywiadu udziela komisarz Michał Sienkiewicz z zespołu prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku. Myślę, że wreszcie mamy takie jednolite i spójnie przedstawioną informację na temat tego, jaką przyczepę możemy bezpiecznie ciągnąć i jak wyliczyć odpowiednią masę. W dzisiejszym odcinku na podstawie tego artykułu przedstawię Wam, jak to wygląda w sytuacji naszego zestawu, czyli Skoda plus Hobby, a na koniec odcinka trochę rozczaruję użytkowników Dacia Duster. Niestety dowiedzą się, że nie mogą ciągnąć przyczepy. Rozczaruję też użytkowników dużych samochodów terenowych, bo informacje, które widzicie w dowodzie rejestracyjnym, określające DMC, czyli dopuszczalną masę całkowitą przyczepy, te informacje nie odpowiadają przepisom. A oto winowajca całego zamieszania. Przyczepa kempingowa nie posiada hamulca pneumatycznego, który byłby zsynchronizowany z hamulcem w samochodzie. Takie hamulce mają przyczepy rolnicze, przyczepy do ciężarówek. Natomiast w przyczepach kempingowych mamy do czynienia z hamulcem najazdowym. Do działania polega na tym, że przy hamowaniu pojazdem hamulec ściska się, co powoduje, że klocki hamulcowe zaczynają trzeć o bębny i następuje hamowanie. Winowajca całego zamieszania, hamulec najazdowy. To przez niego wartość określona w polu O1 w dowodzie rejestracyjnym samochodu, nie możemy jej traktować dosłownie. Musimy ją przeliczyć i sprawdzić. Zapraszam do środka przyczepy, omówimy to sobie na przykładach.
Ok, jestem już w przyczepie, przygotowany do działania. Mam przed sobą dowód rejestracyjny Skody. Rzućmy okiem na pola, które będą nas dotyczyły. Będzie to pole F1, dopuszczalna masa całkowita przewidziana przez producenta samochodu. F2 też będzie to dopuszczalna masa, ale przewidziana przepisami krajowymi. Te dwie wartości przeważnie są takie same. Pole F3, do którego przejdziemy sobie później. I właśnie, przechodzimy do słynnego pola O1 i O2. O2 to przyczepa lekka. W tym odcinku w zasadzie pomijamy ten temat, bo lekka przyczepa kempingowa to bardzo rzadkie przypadki. Przeważnie mamy do czynienia z przyczepami, które mają masę większą niż 750 kg, czyli są przyczepami ciężkimi. I wydawać by się mogło, że w takiej sytuacji w polu O1 w Skodzie mamy określone 1300 kg, że dopuszczalna masa całkowita przyczepy z hamulcem może wynosić 1300 kg. Pole O1 mówi o przyczepie z hamulcem. My już wiemy, że najazdowy nie spełnia tej definicji, więc pole O1 musimy zweryfikować. Otrzymamy po obliczeniach dwa przypadki. Albo wynik będzie wyższy niż to, co widzimy w polu O1, albo niższy. Sprawdźmy to na przykładzie Skody. 1875 kg dzielę przez 1,33 i otrzymuję około 1400 kg. Porównuję z tym, co jest zapisane w dowodzie. Mam akurat przypadek, w którym wynik jest wyższy. W związku z tym mnie ogranicza pole O1. Mogą być jednak sytuacje odwrotne. Drugi przypadek, kiedy wynik obliczenia jest niższy niż pole 1. Wtedy ogranicza nas wynik sprawdzenia. DMC samochodu podzielone przez 1,33. Ja natomiast w Skodzie będę się sugerował tym, co mam w dowodzie rejestracyjnym. Wiemy już, że nasza Skoda może pociągnąć przyczepę hobby o DMC 1300 kg, ale to dopiero połowa sukcesu. Musimy jeszcze sprawdzić masę zestawu. Wracamy do punktu wyjścia. 1875 DMC Skody. Dodajemy DMC przyczepy plus 1300. Otrzymujemy wynik 3175. To jest dopuszczalna masa całkowita naszego zestawu. I teraz przechodzimy do pola F3 w dowodzie rejestracyjnym, które wynosi 3175 kg. Jak widzicie, Hobby i Skoda tworzą zestaw na krawędzi. Wszystko jest na styk. Możemy. Ok, a teraz na koniec test i porównanie wybranych przeze mnie samochodów. Kogoś rozczaruję, kogoś może uspokoję. Startujemy. Słuchajcie, wybrałem kilka dowodów rejestracyjnych samochodów. Mamy Dacia Duster, Skodę Octavię, naszą Skodę, Hyundai Tucson, Volkswagen Passat i Land Rover Discovery. Zwróćcie uwagę, w pierwszym wierszu wypisałem DMC z pola F1 w dowodzie rejestracyjnym. W przypadku na przykład Dustera mamy prawie tonę 700, a w przypadku ostatniego najcięższego Land Rovera 3 tony 240 kg.
To jest dopuszczalna masa całkowita, czyli z płynami, z bagażami, z ludźmi na pokładzie. Tyle maksymalnie może ważyć samochód gotowy do jazdy. Wracając do naszej liczby, która sponsoruje ten vlog, 1,33, dokonałem pewnych obliczeń. I w tym momencie mamy na przykład dla Dacia Duster DMC takiej przyczepy z hamulcem najazdowym wynosi 1276 kg, a na przykład dla Passata 1602 kg. I jak to się ma do danych, które mamy w dowodzie rejestracyjnym? Kiedy użytkownicy tych samochodów wzięliby swoje dowody i spojrzeli w pole O1, to ze zdziwieniem stwierdzą, szczególnie w Dacia Duster, że żyli w poczuciu, iż mogą holować przyczepę o DMC 1500 kg. A według obliczeń, które przed chwilą tutaj Wam wytłumaczyłem, jest to 1276 kg. Czyli informacja w dowodzie jest nieprecyzyjna, nieścisła. Informacja określona przez producenta pewnie sprawdza się na terenie Europy, natomiast w Polsce mamy rozporządzenie słynne 1,33 i to nam ogranicza. Także wyobraźcie sobie, że Dacią Duster nie mógłbym pociągnąć naszej przyczepy hobby. Z Skodą, Tucsonem ok, nie ma problemu. W przypadku Passata, tutaj kolega udostępnił mi dowód rejestracyjny. Z zaskoczeniem zauważyłem, że w dowodzie są aż 2 tony. Wydawać by się mogło użytkownikom Volkswagena Passata, że mogą holować przyczepę o DMC 2 tony, ale nie. Z obliczeń wynika, że maksymalnie 1602 kg. To na 600. Uważajcie, użytkownicy Passatów. Jeśli chodzi o ciężkie samochody, na przykład jak Land Rover Discovery, wersja tutaj była czwórka, w dowodzie rejestracyjnym ma wpisane aż 3,5 tony. Słuchajcie, 3,5 tony mógłby pociągnąć taką przyczepę według producenta. Ale kiedy zastosujemy przeliczenie 1,33, okaże się, że może pociągnąć maksymalnie 2436 kg. Więc trzeba bardzo uważać. I te obliczenia to, jak mówiłem, połowa sukcesu. Przechodzimy do przyczepy. Widzicie naszą przyczepę hobby, jej spisane DMC 1300 kg. I ważymy zestaw. Dodajemy DMC samochodu z F1 w dowodzie rejestracyjnym auta. Dodajemy DMC przyczepy, też z pola F1. No, masę zestawu ze Skodą już znacie, to było 3175. Ale w przypadku, no, Dustera musimy Dacię w ogóle pominąć, ona nie może ciągnąć takiej przyczepy. W przypadku Hyundai'a mamy nieco więcej, Passat zestaw 3430, a Land Rover z taką przyczepą ważyłby maksymalnie 4540. I teraz te dane porównujemy z zapisem F3. To jest druga połowa naszego sukcesu karawaningowego. I co się okazuje?
No, Duster to w ogóle zapominamy. W Skodzie Octavii jesteśmy na styk, dlatego tutaj mamy wynik 0. Gdybyśmy holowali Hyundaiem Tucson, to z silnikiem benzynowym, mielibyśmy jeszcze tak 100 kg zapasu, jeśli chodzi o zestaw. W przypadku Passata nawet 700 kg zapasu, a w przypadku Land Rovera 2200. Tu mówimy o zapasie zestawu, który przewidział producent. Czyli podsumowując, bierzemy dowód rejestracyjny samochodu, przyczepę, jeśli posiadamy, lub przyczepę, którą planujemy kupić. I dokonujemy obliczeń. Kalkulator 1,33, obliczenie porównujemy z przyczepą, a na koniec sumujemy zestaw i sprawdzamy z polem F3 dotyczącym zestawu. Słuchajcie, minuta obliczeń, a potem mamy na długo święty spokój. O, chyba za długo już tu opowiadam, bo Bruno się denerwuje i mnie szuka. Okej, udało się. Przetrwaliśmy. Dwa dowody rejestracyjne, rozporządzenie, kalkulator, DMC 1,33. To wszystko za nami. Dzięki, że byliście. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Przystanek Camping. Do zobaczenia. Cześć!